No nie układał nam się, wiadomo, ciężko szukać pozytywów po, po takim meczu. Mieliśmy jakieś swoje założenia, ale no, widać było na boisku, że ich nie zrealizowaliśmy. No tutaj naprawdę bardzo dobrze wybroniony karny, to był dla nas taki bodziec jednak, że powinniśmy walczyć i, i ruszyć do przodu. No pierwsza połowa jakoś nam się udała. Na remis ładna bramka Ilijana, no ale w drugiej już kompletnie nie robiliśmy tego, co, co trener chciał i no i właśnie się skończyło, tak się skończyło.
Dlaczego? Bo ty mówisz, nie robiliśmy tego, co trener chciał. To wynikało z tego, że nie wiem, drużyna Arki tak się przeciwstawiła, czy, czy wasza jakaś taka niemoc?
No na pewno Arka jest y, dobrą drużyną u siebie, no i to, to dzisiaj pokazała, że, że stawiła, stawiła nam czoła. Y, mimo naszych założeń, tak jak powiedziałem wcześniej, to co, to co mieliśmy zrobić, y, na pewno nie zostały y, wypełnione. No, gdybyśmy robili wszystko tak, jak, tak jakby trener nam, nam zalecił, jednak po prostu gdzieś tam nasze, nasze nie tylko indywidualne błędy, no ale też po prostu błędy w ustawieniach na pewno też tam dały po sobie. Nie ma co już tutaj rozpamiętywać, czy był ten drugi karny, czy nie, no bo tak naprawdę teraz na gorąco, na gorąco to nie, nie wiem, jak to było, ale na pewno mm, ta decyzja sędziego zmieniła y, bieg zdarzeń.
Osiem meczów pod wodzą Macieja Bartoszka, cztery wygrane, ale wszystkie na Kolporter Arenie, cztery porażki, wszystkie na wyjazdach. Coś się z wami dzieje na tych boiskach przeciwników.
No nie ma co tutaj już y, liczyć y, trenerowi, bo wiadomo, że każdy będzie, będzie patrzył, patrzył na te porażki. Teraz mamy najbliższy mecz z Górnikiem Łęczna w piątek. Mecz jest dosyć szybko, także utrzymujmy to, co jest yy, u siebie, a na następny mecz na wyjeździe będziemy się starać yy, i zrobimy wszystko, żeby, żeby to zmienić i, i wygrać mecz wyjazdowy.
No już było jasne, że po trzy jeden, że już mecz już skończył. No. Powiem, że z naszej strony no to nie miało tak wyglądać. Pierwsze dwie kolejki zagraliśmy bardzo dobrze, dzisiaj trochę ciężko nam szło, ale no co zrobić, no dalej idziemy.
Jak to jest, że przed własną publicznością na Kolporter Arenie ta Korona wygląda zupełnie inaczej?
Mm, myślę, że <laughs> będzie moment, który też wygramy na wyjeździe. No to, że dzisiaj zagraliśmy tak trochę słabszy mecz, no zdarza się, no. Wiem, że już Korona, słuchałem, że dużo razy przegrywała na wyjeździe, ale no to kiedyś to, to się przełamie i będzie w odwrotnej stronie, no jestem pewny w to.
Choć wydawało się, że szczęście się do was uśmiecha, bo najpierw rzut karny Marcus da Silva strzela, Borjan broni, później wyrównanie, twój gol i wydawało się, że może być tylko lepiej. Okazało się, że wprost przeciwnie.
Mm, dokładnie, no nawet tak wróciliśmy w meczu trochę przez szczęście, ale no, z drugiej strony co mogę powiedzieć, no teraz już dwie karne, no to każdy może oceniać, no czy byli, czy nie, to już nie moja sprawa. I tak jak mówię, no jak już się stanie trzy jeden jeszcze na takie boisko, no, <laughs> co dzisiaj było, no to no, co szkoda gadać.
Trudno się grało na tym boisku?
Oczywiście dla nas to wyglądało trudno, no, dla drugiego zespołu to raczej wyglądało lepiej.
A powiedz mi, jakbyś porównał do tego boiska na Kolporter Arenie, to, to porównywalne?
Myślę, że takie same boisko, tylko że tutaj wczoraj padało cały czas i przez to, że stało aż tak dramatycznie.